Dzień dobry. Niedziela 21 grudnia, Michał Zajda, dzieje się w Piotrkowie Trybunalskim i okolicach. Zaczynamy skrót najważniejszych informacji minionego tygodnia. Niedziela 14 grudnia. W Rynku Trybunalskim odbył się jarmark bożonarodzeniowy, który przyciągnął mieszkańców miasta oraz gości. Na odwiedzających czekały przepyszne smakołyki, ozdoby świąteczne czy też wyjątkowe rękodzieło. Były też regionalne produkty, sery z Podlasia oraz wiele innych. Nie zabrakło również atrakcji dla najmłodszych, o które zadbały rysiowe animacje. Podczas wydarzenia były również występy zespołów z Miejskiego Ośrodka Kultury, czy też koncert Miejskiej Orkiestry Dętej. Życzenia dla mieszkańców złożył prezydent miasta Juliusz Wiernicki. Za nami kolejne ważne wydarzenie w życiu społeczności gminy Moszczenica. Na placu targowym odbył się drugi jarmark bożonarodzeniowy. Wydarzenie zgromadziło tłumy mieszkańców. Oprócz tradycyjnych przysmaków świątecznych serwowanych przez lokalne koła gospodyń wiejskich, można było zakupić m.in. ozdoby świąteczne. Podczas jarmarku poznaliśmy nowe logo oraz nową maskotkę gminy, psa o imieniu Moszczeniaczek. Poniedziałek 15 grudnia. W Domu Ludowym w Goleszach odbyło się posiedzenie zarządu Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych RP w Piotrkowie Trybunalskim. W trakcie spotkania podsumowano działalność w 2025 roku. Była to też okazja do podsumowań, rozmów o planach na kolejny rok oraz do złożenia świątecznych życzeń. W Sulejowie odbyło się spotkanie, podczas którego wręczono nagrody laureatom konkursu Razem przeciw przemocy. Pełna lista zwycięzców dostępna jest na stronie gminy. Pracownicy Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej podsumowali efekty realizowanych w tym roku projektów. Wartość wszystkich tegorocznych dotacji pozyskanych na pomoc najbardziej potrzebującym mieszkańcom gminy Sulejów wyniosła ponad 2 miliony złotych. Wtorek, 16 grudnia. W Starostwie Powiatowym odbyło się spotkanie wigilijne, w którym uczestniczyli przedstawiciele samorządu, duchowieństwa i instytucji współpracujących z powiatem. Szczególnym i symbolicznym momentem było przekazanie betlejemskiego światła pokoju przyniesionego przez harcerzy z hufca ZHP w Piotrkowie Trybunalskim. Zwieńczeniem spotkania była degustacja tradycyjnych potraw wigilijnych przygotowanych przez Koło Gospodyń Wiejskich z Kamocinka, Szydłowa Kolonii oraz Cekanowa. Środa, 17 grudnia. Po raz 16 odbyła się akcja czytelnicza Czytamy Maluszkom na Święta, zorganizowana przez Koło Teatralno-Dziennikarskie Auryn, które działa przy Zespole Szkół Ponadpodstawowych nr 5. Akcja ma na celu promowanie czytelnictwa od najmłodszych lat oraz wzmacnianie relacji międzypokoleniowych w świątecznej atmosferze.
Czwartek, 18 grudnia. W Centrum Rozwoju Edukacji Województwa Łódzkiego w Piotrkowie Trybunalskim odbył się pierwszy gwiazdkowy turniej szachowy. W zawodach wzięli udział uczniowie szkół ponadpodstawowych z Piotrkowa. Wydarzenie odbyło się w ramach projektu Łódzkie Gra w szachy. Jego celem jest popularyzacja gry wśród młodzieży, dzieci oraz wśród nauczycieli. W zawodach udział wzięło blisko 40 uczniów. Na najlepszych czekały puchary oraz nagrody rzeczowe. W auli Akademii Piotrkowskiej odbył się wyjątkowy koncert kolęd i pastorałek. Na scenie zaprezentowały się orkiestry, chóry, soliści i zespoły Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia w Piotrkowie Trybunalskim, Zespół Ludowy Piotrkowskie Dudki oraz Piotrkowska Orkiestra Kameralna. Organizatorami była Akademia Piotrkowska, Państwowa Szkoła Muzyczna oraz Stowarzyszenie Przyjaciół Ognisk Artystycznych. Piątek, 19 grudnia. Około godziny 8:30 na ulicy Michałowskiej w Piotrkowie Trybunalskim doszło do zderzenia czołowego dwóch aut osobowych. Jeden z kierowców, wyjeżdżając z łuku, zjechał na przeciwległy pas, doprowadzając do zderzenia z drugim pojazdem. Na koniec chciałbym życzyć Państwu zdrowych, spokojnych i pełnych radości świąt Bożego Narodzenia oraz wszelkiej pomyślności w nowym nadchodzącym roku. Na dziś to wszystko. Na kolejne wydanie zapraszam Państwa po nowym roku. Do zobaczenia.